D J Prezenter. Wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu wesel, poprawin i innych imprez okolicznościowych. Telefon pięćset cztery pięćset osiemdziesiąt trzysta osiemdziesiąt.
Nie było niespodzianki w meczu czwartej rundy Okręgowego Pucharu Polski w Doruchowie, A klasowy L Z S podejmował czwartoligowego Orła Mroczeń. Zawodnicy trenera Mariusza Posadzego zagrali znakomite zawody. Gdyby wykorzystali wszystkie wypracowane przez siebie okazje, to wynik byłby wyższy. Skończyło się osiem do jednego dla Mroczenia.
Tak, no, no na pewno trzeba popracować jeszcze nad skutecznością. No, mobilizacja przy tam wyniku już wysokim, no też widać u chłopaków może zbyt nonszalancko już podchodzili do pewnych sytuacji, no, no, no wiadomo, że przeciwnik ich był. Początek mieliśmy no, no, e, trudny, bo troszeczkę chaosu się zrobiło, jak zaczęli, zaczęliśmy grać piłką, także no, wynik się otworzył, no, i było widać różnicę tutaj poziomu.
Dla Mroczenia hat-tricka ustrzelił Dariusz Luźniak. Dwukrotnie na listę strzelców wpisał się Karol Gąszczak oraz nowy nabytek Kamil Rabiega. Jednego gola dorzucił Marcin Górecki. Dla Doruchowa bramkę strzelił Michał Stępiń.
Przeciwnik był przynajmniej o, o, o dwie klasy jest wyżej i w, te, w hierarchii, także a mi się wydaje, że to było bardzo pozytywne dla nas, bo to bardzo potrzebne przed, przed zbliżającą się ligą. Także uważam, że <laughs> wynik może trochę za wysoki, ale ogólnie bardzo pozytywne.
Orzeł Mroczeń awansował do ćwierćfinału Pucharu Polski. W niedzielę o paszporty do kolejnej rundy powalczą dwaj inni przedstawiciele z powiatu kępińskiego. W Bralinie Sokół zagra z Polonią Kępno.